Cześć wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie w najnowszej aktualizacji, z tej strony Hinacia. W dzisiejszej aktualizacji dodali konie dzikie jorweskie i właśnie w tle widać to cudo, które ziewa zresztą. Nieważne, więc dodali właśnie 4 konie chyba, 3 w Valedale oraz w Forcie Pinta, właśnie tego tutaj, którego widzicie. Więc obczaimy sobie. To jest właśnie dzikus, którego właśnie chcę i właśnie którego zamierzam kupić. Więc najbardziej zdziwiło mnie to w tym wszystkim, że ten koń toleruje zimno, wiecie? Nie, to naprawdę, bo wiecie, miałam faila ogólnie z nagrywaniem, no nieważne po prostu. No i ja takie sobie włączam tą kartę i patrzę, a co jest, że toleruje zimno i mam takie what? <laughs> Serio, bo ja się nie spodziewałam tego, ale ogólnie nie będę was katować tutaj moim angielskim, wy na pewno sobie to ogarniecie, ogarnęliście u innych youtuberów, nie u jakichś Hinaci, której nikt nie ogląda. <laughs> No nieważne, więc to jest właśnie ten, którego chcę kupić, ale zanim go kupimy i zanim pokażę wam animację i tak dalej, i tak dalej, to pojedziemy sobie, o widzę, że ktoś tu już ma konika, do Valedale, żeby wam pokazać też również i obczaić właśnie te inne. Ogólnie te konie mają jakieś specjalne animacje, że mogą się położyć w ogóle, Chillera, Utopia, mogą sobie po prostu walnąć się na tej gdziekolwiek zechcą i jeszcze jakąś tam animację dodatkową mają, ale ogólnie to jakby właśnie tutaj też zmienili. Ale ogólnie chciałabym powiedzieć, że jak na takie konie, które mają tyle funkcji, w sensie mają właśnie dodatkową animację i jakąś jeszcze, w sumie to chyba mają po prostu dwie animacje, to nawet spoko cena, nie <laughs> uważacie? To jest ten Palomino i on ma piękne oczy, matko bosko. To jest srokacz i to jest srokacz i też ma bardzo ładne oczy. Mają w ogóle bardzo ładne oczy. I ten jest... Wow! Z tego widziałam, nie? W sensie widzieliśmy. Ale powiem tyle, że ładne są. Ładne są, naprawdę. Bardzo ładne. Dobra, nie ma co się pierdzielić. Jedziemy po... O matko. O nie, o nie. <laughs> Jedziemy po konia.
Proszę cię, proszę cię, Fryzyjczyku, proszę cię. Ja cię bardzo proszę. Ty masz tutaj się zaprezentować z jak najlepszej strony, a ty manianę jakąś odwalasz. Masakra z tobą jakaś. Więc ogólnie tak długo nie nagrywałam, ponieważ nie wiem, czy wiecie, a może wiecie, może nie. Jestem w klasie maturalnej, więc wiadomo, jest zapierdziel ogólnie z nauką, ze szkołą, więc nie mam za bardzo czasu na granie takie, wiecie, długie i nie mam też czasu za bardzo na nagrywanie i tak dalej, więc rozumiecie, o co chodzi. Teraz, kurde, nie wiem, jak konia nazwać. <laughs> Dlaczego nie wiem, jak konia nazwać? Oh my god. Oh my god, ja nie mogę tak normalnie. Ja wybiorę, więc zrobimy tak, ja wybiorę imię i usłyszymy się wtedy, kiedy wybiorę imię dla konia. Więc kupiliśmy konia, moi drodzy. Czujemy się super, że wydaliśmy kolejne pieniądze na jakiegoś pikselowego konia w pikselowej gierce. Moje życie teraz ma nareszcie sens i nareszcie poczułam to piękno życia. Okej, dobra, lecimy po konika. Nie wiem, jakie będą animacje do niego, ale let's see! Let's take a look normalnie. Gdzie ten koń? Where is this horse? Where is it? Jest! Jest i on! Okej. Mamy tego konia. To akurat trzeba walić. Mamy tego konia i co dalej? I co dalej, moi drodzy? Co dalej? Jak on się... Jak? <gasps> Oh my god! Jest, cudowny jest. O mój Boże! <gasps> Wow! Wow! Co jest? Ale ja nie mogę. To jest ta specjalna... Ta. Co on robi? Co on robi? Co on robi? Please stop, Jezu! O Boże, nie byłam na to przygotowana, okej? Nie byłam na to przygotowana. Ale co on robi? Co to za podskoki są jakieś dziwne? Co jest? Nie, jeszcze raz, jeszcze raz, czekaj. Czekaj, czekaj, nie, bo to trzeba tak.
O! Co to jest? Czy ktoś mi wytłumaczy, o co w tym chodzi? Proszę, niech ktoś napisze w komentarzu, o co w tym chodzi. Co to za chód jest? Oni nawet nie napisali. Co to za chód? O co chodzi? Się może ten pół... Ale nie, to położenie się jest zajebiste. Moim zdaniem zajebiste jest. Serio, cudowne. Tylko trochę za wolno, nie? Jak sobie tak przez przypadek, kurde, wciśniesz, to uuu, la la! No więc tak, stępik. Bardzo ładny. Kusik jest super. Kusik jest super. Uroczy są po prostu. Normalnie nie mogę. O, i cwał jest śmieszny. No po prostu, no cudo, no. No cudo. Normalnie. Patataja, patataja, kurde. A właśnie, a jak jest ten? O. Zobaczcie, wiecie co? Ja bym to... To bym dała na ten, na dąb, bo to nie wygląda, nie wiem. Nie podoba mi się za bardzo. Ale fajny jest, taki kucyk szetlandzki trochę. Tak trochę. Więc fajnie, fajnie, fajnie. Tylko tyłek mają strasznie duży, widzicie, nie? Takie nieproporcjonalne są strasznie. A jak na przykład stoisz, to co robisz? No. I co jeszcze nam zaprezentujesz? Aha, będziesz ziewać, rozumiem. No po prostu to jestem ja, nie? To jestem po prostu <laughs> cały czas, to jestem ja. Ale w ogóle one mają te rozpikselowane, to w sensie rozmazane takie trochę. Chyba że to przez moją grafikę, ale nie wiem. Nie wiem, napiszcie, co sądzicie o tych konikach. Czy wam się podobają, czy kupiliście jakiegoś, nie, czy co. Ja się żegnam z nowym koniem. No i to tyle na teraz, na dzisiejszy odcinek. Za tydzień będą jakieś zawody Grand Prix, czy coś takiego, jakieś skokowe coś. Więc no, zobaczymy, czy się <laughs> usłyszymy za tydzień. No więc to tyle. Pa, pa!